No, proszę, że później wytnę. No chyba musisz kliknąć przycisk, tak mi się wydaje.
Dobra. Czekaj, uwaga. 3, 2, 1. Okej. Cześć, cześć, witajcie w kolejnym odcinku od Chrupka. A dzisiaj zagramy sobie w Schedule 1, czyli jeden z obecnie najpopularniejszych takich, który się całkiem bardzo nawet rozwinął na rynku obecnie. Bardzo, bardzo szybko się to fajnie rozwija. Są nowe update'y, ludzie w to grają, po prostu gierka bije nowe rekordy na rynku Steam i bardzo szybko się rozwija, więc w sumie postanowiłem sobie zagrać. Ale dzisiaj no nie zagram, słuchajcie, sam w tą gierkę, ponieważ dzisiaj ze mną jest...
No, profesor Okularnik. I musimy sprzedać trochę narkotyków, żeby zrobić pieniądze, żeby Chrupek mógł się wyprowadzić od rodziców.
Dokładnie. Dokładnie, bo dzisiaj właśnie sobie zagramy w tą gierkę. Gierkę, prawdopodobnie słyszeliście o tej gierce, ponieważ jest właśnie popularna, jak przed chwilą wspominałem.
Klikaj tą nową grę.
Robi się tu po prostu narkotyki, tak, robi się tu po prostu narkotyki. Co tam chciałeś powiedzieć, Okularnik?
Klikaj tą nową grę.
No dobra, więc słuchajcie, zaczynamy nową gierkę, I teraz tak.
Bo mamy godzinę opóźnienia.
Select new slot, ok, no to odpalamy sobie nowego slota. Specify name for your organization. No to jaką robimy organizację? Chrupolarnik?
Profesjonalne chrupki i tyle.
Profesjonalne chrupki?
Mm.
No dobra.
Idealna nazwa. Dla produktu.
Profesjonalne chrupki. No i dobra, skip prolog, czy robimy z prologiem?
Zrób prolog, panie, ty jeszcze tej gry nie odpalałeś.
Dobra. Okej. Więc ogólnie chciałem jeszcze wspomnieć, że tutaj mogę być lekko taki brzmieć wstawiony, bo ogólnie jestem niewyspany i tak dalej. Więc akurat będzie taki klimacik trochę do tej gierki.
A, prolog jest w singlu.
Dobra, co my tu mamy? You will play as pro... Okej. Loading world. Po prostu teraz nam się ładuje świat, widzę. I to będzie coś takiego w stylu pewnie Breaking Bad. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Prolog jest w singlu, więc tam se rób. A tu trochę przyspieszę. A, to miało być na
Jestem ciekawy, czy nie jestem za cicho. Znaczy za głośno w porównaniu do okularnika, ale to akurat wyjdzie w praniu. Zobaczymy. Dobra, ja się obudziłem. Nie wiem jak ty. Okej, gierka ogólnie, jestem strasznie najarany na gierkę, chciałem powiedzieć od razu.
Ja tu już jestem mistrzem pakowania.
Dobra, okularnik, gdzie ty jesteś?
Ty mnie słuchasz? Prolog masz w singlu! Musisz się nauczyć zrobić prolog i wtedy dopiero dołączasz do multi. Więc panie hop, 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 hop z tym prologiem.
A. Okej, another day in paradise. Grab
Ja już pakuję narkotyki.
the trimmers from the storage. Gdzie jest storage? Gdzie jest storage? Gdzie jest storage?
Access storage. O, jest. Grab the trimmers. To są trimmers. Biorę. Done. And fully grown wet store.
A, no tak.
Okej, musimy zebrać. Harvest. Continue. Harvest. Okej, pyk. Okej, widzę, że tu się zbiera. Takie te. Normalnie sobie zbieramy. Nawet nie wiem, co to jest.
Zielone. Pali się.
Zielone, no. <laughs> Zielone, zielone. O, tu będzie mem wstawiony.
Bierzesz zielone. Dajesz ludziom i oni ci za to dają zielone.
Czekaj, tak dokładnie. Czekaj, another day in paradise. Pack all the wet wheat at the packing station. Use packing station. Ok, mamy packing station. Produkt ładujemy tutaj. Baggy, pack. Ok, pakujemy po prostu, tak? Click baggy to sell. Aha, i to się tak pakuje. I co, jednego tylko na ten? Na jeden worek? No dobra. Przyjemnie się pakuje, przyjemnie. Pyk. Kurde, dawaj. Pyk. Dobra.
Najlepiej jest ten, tylko że worków dużo schodzi w ten sposób. Pamiętam, że była taka gierka, ktoś grał, że tam się pakowało na gramy i wtedy się robiło trzy dwugramówki i trochę jednogramówek, po to, żeby jak najmniej worków zmarnować, sprzedając daną ilość gramów, ile klient chce. A my tutaj po prostu po sztuce sprzedajemy, albo po dwóch.
No i dobra, i teraz widzę, że muszę podlać wodę. Water can empty. Czyli muszę najpierw nalać wodę i teraz mogę napełnić. O, bardzo fajnie się napełnia, widzę. Dobra. I teraz tak, podlewamy. Tu.
Ja już trakiem jadę.
Jak to się wylewa? A. O kurde.
Zaparkuj. Zaparkujemy. Tu parkuję. Ja mnie interesuje, w jaki sposób ty zaparkujesz.
Okej. Dobra, super.
Bo ja bardzo profesjonalnie zaparkowałem.
Another day in paradise. Respond your customers in the message app. Co? Jaka message app?
Taba se kliknij.
Taba? O jest, dobra. Messages i teraz tak. Hello, I am after two razy OG cash. I can pay 60 for it. Yep. Morning. Great, I will meet you behind the gas station between 6 a.m. and 12 p.m. Okay. Deal for Andy.
Ej, dobra, mam problem, bo nie wiem, co teraz robić.
Masz napisane. No mówiłeś się z klientami, to idź im sprzedaj te narkotyki.
Ale gdzie jest gas station, kurde?
Do autka i jedziesz.
Ty, a gdzie jak chcesz wsiąść do auta?
Normalnie. Ty odruchowo, odruchowo. Którym byś odruchowo wsiadł do auta? Którym przyciskiem?
No ale nie ma tu. Jakiego auta?
A z wujkiem podziała się?
A, bo to jest ta naczepa, tą naczepą się jedzie. Nie.
Taką naczepą, kuźwa! Ładnego masz, kuźwa, trak tego.
No nie wiem, jak tu wsiąść.
No, nie ty. Ty jednego chciałem miałeś.
No, tu nie ma opcji wsiądnięcia. Tu nie ma opcji na przykład wsiądnięcia. Czekaj chwilę. Bo ja muszę się zastanowić, bo ja jestem tutaj naprawdę jakbym gram w tą grę, jakbym się sam ten nahajował. Kurde. Bo nie wiem, jak wsiąść do auta. Jak ty wsiadłeś, powiedz mi.
Normalnie. Kliknąłem i wsiadłem. Tylko nie pamiętam już którym, bo odruchowo zrobiłem.
Ale co, podświetlało ci jakiś przycisk, czy nie?
Normalnie wsiadasz, kuźwa. Podejdź od strony kierowcy, to na pewno ci ten, albo ci coś wyświetli, albo nie wiem. Kuźwa, ja wsiadłem po prostu.
No nie wiem, mi się nic nie wyświetla.
Czekaj, zaraz sprzedam narkotyki, wrócę do auta, zobaczę, czy mi się coś wyświetla.
Bo właśnie totalnie, słuchajcie, widzowie, mi się nic nie wyświetla, tylko mogę wejść do Access Track. I nie wiem, może tu mam załadować to i dopiero ruszyć, nie wiem, bo
Panie, już jak ci się mieści w kieszeniach, to po cholerę będziesz ładował. Panie, normalnie podchodzisz od strony kierowcy, ci się wyświetla, kuźwa, jak najedziesz, kuźwa, na drzwi.
no właśnie nic mi się nie wyświetla.
Na pewno się wyświetla, że kuźwa. Enter Vehicle pisze, kuźwa, jak byk.
Nic mi się nie wyświetla. Ale to jest ta fura taka, ten taki truck, co stoi obok.
Czerwony, kuźwa!
No czerwony, no czerwony, no czerwony, no.
Czerwony! No, od strony kierowcy! Czyli lewej.
No od strony kierowcy, lewej strony i podchodzę, nic się nie dzieje.
No, ale najedź, kuźwa, na drzwi może.
No jestem, dobra, nie wiem, ja ci dałem streama po prostu, bo ja nie daję rady sam. Mówię ci serio.
Pokaż mi to. Czekaj sekundkę.
Zobacz sobie. Bo po prostu ja nie mogę.
Panie! A zrobiłeś zadanie? Zrób zadanie do końca, nie zrobiłeś zadania.
No jakie?
Masz jednego klienta, masz jeszcze dwóch klientów do odklikania.
Aha.
Kuźwa!
No to brawo, no.
Chrupek! Jest zablokowane samouczkiem.
No dobra, dobra.
Dobra, to jest to, to jest to.
Deal. Okej, i teraz mogę jechać?
Tak, tak.
O, another day in paradise. Talk to Uncle Nelson outside. Okej. Siema. If you heading to town for some deals, would you mind grabbing something for me? Yep. I've got some business with some fella staying down at motel.
Pyk, pyk. Dwie worki ziemi.
And here Nelson package don't need for anything.
Motel, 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 motel.
You are looking to pick up supplies for yourself.
To coś jest.
Just throw them on my tab. Cheers, buddy.
Motel, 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 motel.
Free. Feel free to take my truck. Okej, czyli biorę jego furę. Okej, czyli już nie potrzebuję ogólnie, nie potrzebuję ci dawać streamka. Okej, wbijamy. Oj, kurde, ciekawo. Oj, fajnie się jeździ. Ej, to jest taka dobra gierka, że tu się jeździ w ogóle. Dobra, i jedziemy chyba. Tylko nie...
Zostaw mnie po... Znowu policja chce mnie przeszukać, chyba musi mnie przeszukać.
W prawo się jedzie? W prawo czy w lewo? W prawo czy w lewo? Co?
Panie, za strzałką. Masz znak. Jak wyjeżdżasz, to od razu znak masz.
Ale powiedz mi, czy w prawo, czy w lewo, bo już pojechałem i nie wiem.
Kuźwa, jakbyś pojechał za... Jak pojechałeś tak jak ci znak pokazał, to pojechałeś dobrze.
Ale gdzieś jadę, nie wiem. Wydaje mi się, że chyba jadę dobrze. Dobra, słuchajcie, widzowie. Tak się tutaj dzieje, że nie wiem co. Będzie co montować, słuchajcie. Jestem ciekawy, myślę, że sobie muzykę normalnie dodamy tutaj w tle, bo tu jakiejś konkretnej muzyki nie ma takiej fajnej.
No co dodawaj, u mnie muzyką jest działanie.
Dobra, jesteśmy w mieście, jesteśmy w mieście.
O, a tu gadać.
Aha, i mi te deale normalnie się widzę podświetlają tutaj. Okej, dobra, ja tu podskakuję. Mam tu parkować w ogóle, czy co? I dobra, jestem ta complete deal. Okej. Wrzucam mu to.
O kuźwa, zrobiłem jakieś zadanie, zanim ono jeszcze było dostępne. A nie, dobra, to było to, co miałem zrobić. Kuźwa, poprzednio się na tym zaciąłem. Jak testowałem gdzie sterowanie w tej gierce.
Okej. Tu mu wrzucam. O nie, on chce dwa, on chce dwa. Dobra. Don? O kurde, ale dał mi kasy. Opa, on od razu to jara.
<laughs> No to myślisz, że po co zamawiał? Żeby se schować?
To jest taki szef.
To zaczęło mi się jaja, ale to dzwonił do dealera, żeby mu dostarczył, tak?
To jest taki szef. A ty mogę mu podwalić auto, proszę. Nie, nie mogę mu podwalić auta, dobra. Ty, ale...
Panie, to jest dopiero samouczek.
Ej, dobra, uwaga. O kurde, ruszamy, ruszamy. Ej, fajnie się tym steruje, super to jest gierka.
No jeże, nie jest dobrze zrobione.
Ale super to jest gierka. Dobra, słuchajcie, widzowie, z tego będą na pewno odcinki. Będzie dużo z tego odcinków, słuchajcie. Dobra.
Chyba że nie będziecie lajków zostawiać, to wtedy pewnie nie będzie.
Ja myślę, że kurde, pierwszy odcinek zrobimy po prostu z samouczka. Czekaj, dobra, teraz tak, deal for Andy, a drugi odcinek już będzie normalnie z tego i po prostu te odcinki, będzie więcej odcinków w ciągu tygodnia, czy coś takiego. O dobra, tu jest skurczybyk.
Parkuj. Ziup.
Dobra, to wysiadam do niego.
Dobra, to jest tak, to jest Anderson.
Ty, a potem normalnie się tyle tych dragów ma. Ej, dobra, jestem takim rozwozicielem, dobra. Complete deal, okej.
Okej, czyli pewnie to.
Teraz tak, dwa, dobra, proszę. Done. No i kasa jest.
Aha, need soil, okej.
Deal completed for Andy. On mi mniej kasy za to zapłacił.
Może się spóźniłeś.
To jest taki pies. A nie, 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 ale mniej kasy mi za to zapłacił niż za tego. Niż tamten.
No bo na ile się z nim umówiłeś, tak? Zobaczył ci tyle, na tyle się umówiłeś, było nie akceptować po takiej cenie.
A da się z nim ten? Na przykład dealować?
On ci mówi, po ile chce ten i nie musisz mu wcale dostarczać. To jest twój wybór, co mu sprzedajesz.
Dobra, on musi tu stać, dobra. O ten też jakiś już nachajany jest. Dobra, ten chce. Patrz, ten płaci taką kasę po prostu za to. A ty już skończyłeś ten samouczek, czy nie?
Podlewam roślinkę.
Co mówisz?
Podlewam roślinkę, którą sam posadziłem.
Okej. Enter vehicle. Making the rounds, open the contact apps. Już odpalam.
Okej. Flip.
Phone. Contacts. Ok, jest, są kontakty. Phone, Andy, loyal, lojalny jest. O kurde, wszyscy są prawie lojalni.
Chyba mam nalot. O nie.
Provide a sample to Chelsea near the doctor office.
Ale zarobi się tak w tym, w traku. Ten, masz nalot, to po prostu jedziesz.
Jaki nalot?
Wynosisz się. Zobaczysz.
Ej, dobra, provide a sample. Co to jest? To Chelsea. Near the doctor's office.
No, ja chyba skończyłem prolog.
Gdzie jest
Może być, żeby ci jeden odcinek z prologa wyszedł, za szybko to było.
Czekaj, czekaj, nie, bo właśnie. Nie, bo właśnie taki króciutki.
Chyba że shorta będziesz robił.
<laughs> Nie, no bez przesady. Ale taki króciutki odcinek jest spoko właśnie. Ludzie lubią taki króciutki odcinek, taki wstęp.
Nie u mnie, u mnie odcinki są po godzinie co najmniej.
Ej, dobra, bo ja tu będę robił tak długo to będę robił.
<laughs> Przynajmniej tak mi wychodzą z Cyberchera.
Ej, gdzie ja miałem? Near the doctor's office. Gdzie jest doctor's? Jest doktor.
To masz jakieś... A, wiem.
Provide a sample. Dobra, jest, jest, to jest ten typ chyba. Albo babka, ja nie wiem.
Typiara, panie, typiara.
Dobra, typiara. Hello, can I interest you in free sample? Dobra, i co? Mam place a product here.
Darmową próbkę jej dajesz, żeby się uzależniła i później kupowała więcej, tak?
A. No, ej, dobra, to jest szczerze. Done. Let me try.
Ja te aktualnie mam muzyczkę, slajdy i czekam na hosta.
I will hear from... You will hear from me.
No i tak to będzie.
Okay, Chelsea new customer unlocked. Okay, you wanna buy something?
Lecę questy do przodu. No, to skoczę do łazienki, a ty sobie rób ten samouczek.
Fair price. Zero? Czekaj. Aha, mogę z nim negocjować, nie wiem.
Nie no, dobra, damy jej zioło za tyle. Might interest in stuff. You should go talk to her. Thanks, my friend. Okay, continue. Okay. Push two razy soil from the hardware store. Gdzie jest hardware store? Ty czekasz na mnie tam, czy ty już sobie grasz? Halo? Okularnik. Morning, mate. What can I get you? I would like ten soil. Dwa soil push. <sighs> Talk to Uncle Nelson, contact the motel. At the Nelson's contact. Talk to Uncle Nelson's contact at the motel. Dobra, gdzie jest motel? Oh fuck! Pies! Fuck! Uciekamy! Szybko, szybko! Oh shit, oh shit. Motel, dobra. Ej, mam nadzieję, że on mnie nie goni, nie?
No, wróciłem. Jak tam ci idzie?
O fuck, policjant mnie goni!
<laughs>
Co mam zrobić? Ej, a jak mam coś nielegalnego?
To jest samouczkowi, daj się przeszukać, to jest samouczkowy.
Ej, dobra, biegnie facet, biegnie facet, to koniec dla mnie. Dobra, dam mu się przeszukać, bo ja nie mam kasy w ogóle, nie mam nic, nie mam żadnego zioła. Ty, jak on będzie, to ja muszę mu wyrzucić to, tak? Okej. Body search, the officer will search in your inventory from left to right. Click and hold an item to conceal it. You can only conceal one item at time. Okej, no dobra, on w sumie nic nie ma do ten. On może mnie przeszukiwać, bo ja nic nie mam. Bo ja sprzedałem wszystko.
Ja miałem, ale ukryłem. Jak ty to sprzedałeś?
Ja zdążyłem wszystko. No, ja zdążyłem wszystko sprzedać.
Komu? Jedno ci powinno zostać, chyba że nie zabrałeś z domu.
Nie, sprzedałem tej typiarze jeszcze jedno.
A.
You better watch your back. This town. Ty, a ja przed nim uciekałem w ogóle. Talk to Uncle Nelson, contact at motel. Talk to Nelson. I'm Nelson's package. Oh yeah, and you gonna pay for it? No, it ain't in fact. Ja nie wiem, co to znaczy. Nelly already OS. Co to OS?
Mnie nie obchodzi, co to znaczy, ja wyciągam kontekst i na tym działam.
Your OS.
Daj mi nasionka, dał nasionka.
Looking for so need some wheat seeds, okay.
Co cię obchodzi?
Tutaj fine. Doesn't pay up, you will be next in line. Okay. Dostałem jakiś kurde seedsy od niego. Co to jest pseudo? Dobra, drive back to the ranch. Okej, jedziemy na rancho.
I mogę nie jechać po drodze po prostu. No mogę. Ej, dobra, słuchajcie widzowie, cudownie gra się w tę gierkę. Więc jedziemy. A ty, jak właśnie, Okularnik, jak u ciebie to wygląda? Ty już skończyłeś, tak?
Ja mam slajdy z gry i czekanie na hosta.
Okej, dobra. Tylko tak chciałem się zainformować.
I muzyczkę.
Dobra, jedziemy widzowie do domu. Ej, ale ja myślę, że na spokojnie z tego wyjdzie jeden odcineczek. I wrzucimy wam już drugi odcinek, to będzie już prawdziwa gierka.
Pewnie, ja to się... O, może wytnę prolog faktycznie.
Ale najlepsze jest to, że ja tu po prostu gram. Ja tu po prostu gram i normalnie, jakbym był normalnie na haju tutaj gram. Normalnie, nie?
Wytnę ten prolog, wytnę to czekanie na ciebie i może faktycznie drugi odcinek zacznę od tego.
Ty dobra, ale... Tak, na spokojnie. A tu trzeba zaparkować mu jakoś fajnie, czy nie?
Panie, parkujesz byle gdzie.
Dobra, jestem. Return to Uncle Nelson. Wrapping up, return to... Plant a wheat in the empty spot. Okej. Dobra. No soil, okej. Wpuszczamy. Click and drag to cut back, okej. Pour soil into pot. Dobra. No to co, jak to się robi? Aha, tu się przesuwa to. Zarąbisty to jest, słuchajcie. Dobra, wsypane. I teraz tak wrzucamy seeda. To też się obraca? Tak. Jest. Click soil and chunks to bury seed. A, dobra, okej. Already contains seed. Ok, i teraz tak, podlewamy. Needs water, ok, to jeszcze uzupełnimy. A, już jest pełna, dobra. No to tak.
No to zauważyłem, że tam odrobinę z tej... Nawet jak konewkę przewrócisz do góry nogami, to ci się tak bardzo powoli z tej konewki wylewa.
Water the seed. Head the bed when you are ready. I to będzie koniec, tak?
Dajesz do łóżka.
Sleep. Ok, śpimy. Zarobiłem trochę kasy Saturday Day. Product sold. Ok, 7 niby sprzedałem, a sprzedałem tak serio 8.
Bo powinieneś 7 sprzedać.
Ale sprzedałem wszystko. Nic nie miałem.
Ja mi tam jeden został.
Okej, rano mnie obudziła policja! Policja przy mojej chałupie!
Na szczęście twoja chałupa jest mobilna. <laughs>
Właśnie widzę, że zacząłem uciekać tym. Mobilna chałupa, no dobra. I co to widzowie, koniec jest prologu?
No dobra, widzowie, to jest koniec, widzę, prologu. To ja wam dziękuję za oglądanie w tym odcinku. I widzimy się, słuchajcie, w następnym odcinku. Ja tak naprawdę będę to nagrywał od razu. Ale zobaczycie to może kilka dni później. Zobaczymy, jak to wyjdzie, ale co.
<laughs>
Widzimy się w następnym odcinku. Okularnik robi prawdopodobnie z tego jeden odcinek. No ale cóż.
Ja jutro obrabiałem i sobie ustawiam po kolei dzień za dniem, żeby się wrzucało.
Więc. No dobra, to co, widzimy się w następnym odcinku i cześć. Mam nadzieję, że wrzucę go tak całkiem, całkiem po kolei. Więc co? Siema.
Jeszcze mam drugą część slime'ów do wrzucenia, bo dzisiejsze, to co dzisiaj obrabiałem, podzieliłem na dwa.
Dobra.
I to muszę wrzucić. No, czekam na ciebie.
Dobra, powinno Smile.
O, loading world jest wreszcie, nareszcie. W ogóle ja z postaci nie stworzyłem, wiesz?
Dobra. Czekaj, czekaj, czekaj. Witam, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku od Chrupka. A dzisiaj znowu gramy w Schedule. I zobaczycie, co tu się dzisiaj dzieje, bo w poprzednim odcinku przeszliśmy sam prolog. W gierkę grało się bardzo super. Ale tu widzę, że TVG,
Gierkę gra się bardzo super. Nie kończymy jeszcze, panie jakie grało.
że gra się bardzo super.
Gra się.
Nie kończymy, słuchajcie. Gramy, gramy. Schedule 1. Patrzcie, jaki idealny wstęp. Akurat zacząłem nagrywać. Schedule 1. Uciekliśmy tym wozem, ponieważ policja nam się pojawiła na rancho.
No i nie skończyłeś.
Policja nam się pojawiła na rancho i uciekliśmy tym wozem do miasta. Do jakiegoś takiego bardziej, widzę tu, zaludnionego miasta niż w poprzednim odcinku.
Ciekawe kiedy Schedule 2.
Jeśli, słuchajcie, nie widzieliście poprzedniego odcinku, to bardzo serdecznie zapraszam. Ja myślę, że sobie zrobię normalną jakąś postać, nie będę wydziwiał.
Nie wiem, jeszcze nie tworzyłem. Tu jest, teraz powinien się chyba generator ten postaci. O, otworzył się.
Ej, a to ma znaczenie, czy gruby, czy chudy? Dobra, robimy male. Okej. Dobra, ja myślę, że tyle, spoko. Jakieś włosy fajne zrobimy sobie. Nie, to są chyba damskie. Okej. Dobra, proszę, dobra, zróbmy sobie takiego faceta. I zróbmy sobie tak. O takie jakieś włoski. No dobra. Next, neutral pot. Tone. O, ale taki będzie, taki menelek będzie. Menelek, nie menelek, tylko taki. Dobra, niech ma trochę podkreślenie. Okej. Facial detail. Okej, niech będzie. Dobra, niech będzie taki staruch po prostu. Okej. Next. O, taką będę oj, tak, słuchajcie. Będę miał takie czerwone oczy z takimi wielkimi źrenicami i takie strasznie otwarte. A to? Aha. To jest coś takiego. Oj, takie, o, takie coś.
Dobra, i będę tak wyglądał. No i dobra. No i teraz tak, mogę sobie zmienić tutaj to. To też sobie damy na maksa. Nie no, bez przesady też. Dobra, okej, myślę, że to jest też spoko. T-shirt. Będzie bez koszulki, bez tych. Ej, a co jeśli... Nie no. Wezmę sobie jakieś normalne buty. Ja myślę, że sobie weźmiemy jeansy, żeby być jakimś eleganckim, normalnym panem w jeansach. Albo kargosy sobie weźmiemy, czarne cargo. I t-shirt będzie też, będzie taki, będzie czarny, dobra. No i super, ja myślę, że tyle. Done. Mam całą postać. Okej. Jestem. Okularnik, jesteś?